Witajcie kochani! Dzisiaj mam dla Was makijaż dla osoby dojrzałej, a to jest moja mama, więc Wam przedstawiam. To jest moja mama.
Dzień dobry.
I dzisiaj będziemy robić makijaż dla osoby dojrzałej. Dlatego zostańcie z nami. Mam nadzieję, że taki makijaż Wam się spodoba. Przed wykonaniem makijażu należy bardzo mocno nawilżyć naszą cerę. W makijażu osoby dojrzałej bardzo ważne jest, by stosować kosmetyki rozświetlające, dlatego Skin Glow pomieszam razem z podkładem mocno kryjącym. Zamiast korektora dobrze jest użyć tego samego podkładu, tylko że o ton jaśniejszego. Aplikujemy go tylko w wewnętrznym kąciku oka. I delikatnie wklepujemy, nie rozcieramy, by nie podkreślać zmarszczek mimicznych. Delikatne partie wokół oczu musimy zmatowić, ale nie robimy tego, broń Boże, żadnymi pędzlami typu do mineralnego pudru, tylko musi być to delikatny, najlepiej do rozcierania pędzelek oraz pudrem transparentnym. Aplikujemy pędzlem typu buffing brush.
Zacznijmy makijaż oka. Bardzo ważne jest położenie bazy i wyrównanie koloru powiek. Z wiekiem nasze rzęsy się przerzedzają, dlatego by zagęścić naszą linię rzęs, użyjemy w tym przypadku brązowej kredki, dlatego że moja mama ma brązowe oczy. Linię tą musimy rozetrzeć pędzelkiem kulkowym. Makijaż oczu dojrzałych charakteryzuje się tym, by nie używać perłowych mocno cieni, natomiast używać tylko i wyłącznie matowych lub półperłowych cieni. Ja w tym makijażu postaram się używać głównie matów z dodatkiem lekkiej perły gdzieniegdzie typu rozświetlającym. Na całą powiekę ruchomą położymy Inglot 352, jest to matowy kremowy cień. Następnie musimy wykonać coś na zasadzie konturowania. Ja się posłużę trio z Inglota z serii Rainbow. Jest to taki brązowo-beżowy i kulkowym małym pędzelkiem będziemy precyzyjnie cieniować powiekę.
Następnie cieniem właśnie półperłowym z Inglota 402 w takim kawowym odcieniu będziemy cieniować zewnętrzny kącik oka. Następnie dodamy troszeczkę koloru takiej brzoskwini na powiece. Jest to 407, też również półperłowy cień z Inglota. Zewnętrzny kącik oka zaznaczymy jeszcze ciemnym, ale tym razem brązowym cieniem. Coś na zasadzie kreski będziemy malować. Tym samym ciemnym, brązowym cieniem z paletki Rainbow będziemy podkreślać dolną powiekę. Rzęsy wytuszujemy maskarą. Brwi podkreślę środkowym cieniem z Inglota. Złotym cieniem w odcieniu 403 delikatnie rozświetlę wewnętrzny kącik oka. Otwórz oczy, w ogóle.
Tuż przy linii rzęs. Policzki wykonturujemy różem z Bourjois. Jest to odcień, napiszę Wam, a jest, 15, Rose Eclat. W makijażu osoby dojrzałej bardzo ważne jest dodatkowe rozświetlenie, dlatego na szczyty kości policzkowych odrobinę High Beam Benefit. Rozcieramy pędzlem do konturowania. Usta podkreślimy kremową matową pomadką. Jest to NYX odcień beige. Tak prezentuje się skończony makijaż. Jest to makijaż podkreślający dzienny. Mam nadzieję, że taki makijaż Wam się podoba i taki tutorial, taka forma. Serdecznie Was pozdrawiam i do następnego.